Dobry wieczór Państwu. No, przykro mi, nie mam dobrych wiadomości, bo to, co, czego się dowiedziałem dosłownie chwilę temu, no może nie ścięło mnie z nóg, bo miałem świadomość tego, że dzieją się rzeczy niedobre w resorcie sprawiedliwości, ale już wszelkie wątpliwości rozwiała dzisiaj pani prokurator Ewa Wrzosek. Na pewno wszyscy się zastanawiamy, co jest nie tak z tymi rozliczeniami. Trole Ministerstwa Sprawiedliwości, bo trzeba powiedzieć, że są osoby, konta, profile na platformach społecznościowych, szczególnie X, które próbują wmówić ludziom, że rozliczeń nie ma, dlatego że Duda, że zabetonowanie i tym podobne historie. Taka narracja jest od miesięcy prowadzona. Wszyscy się zastanawiają, co jeszcze Bodnar robi na stanowisku ministra sprawiedliwości. Ponieważ kwestia rozliczeń jest bardzo istotna, ja często do niej wracam, ale tym razem pani prokurator Ewa Wrzosek przytoczyła garść przepisów. Przepisów, z których wynika, proszę Państwa, że ktoś tutaj gra na czas. No, zarzut dosyć poważny, szczególnie jeżeli byłby skierowany do ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego i do prokuratora krajowego. Pytanie, czy z istnienia tych przepisów zdaje sobie sprawę premier Donald Tusk. Zostawmy neosędziów, bo to jest jakby osobny temat, wymagający faktycznie zmian systemowych, aczkolwiek nie wyklucza podjęcia decyzji, a takowe były już podejmowane, decyzji administracyjnych, chociażby odsunięcie od orzekania. Też i Ministerstwo Sprawiedliwości, minister Sprawiedliwości może podjąć taką decyzję, by danego sędziego, który nie gwarantuje sędziowskiej niezawisłości, odsunąć od orzekania, może zajmować się innymi sprawami w sądzie, ale nie może na przykład orzekać, wobec, jeżeli wobec niego są daleko idące wątpliwości. Takie decyzje zapadły wobec kilku sędziów, między innymi właśnie Radzik, Schab, Iwaniec i tym podobni. Tam są akurat poważne zarzuty o uczestnictwo w zorganizowanej grupie przestępczej. Ale proszę Państwa, prokuratorzy, prokuratorzy Ziobry, którzy brali czynny udział w zastraszaniu ludzi, w skręcaniu śledztw, zresztą dalej to ma miejsce, oni dysponują prerogatywami ustawowymi, żeby kogoś zatrzymać, komuś postawić zarzuty, prowadzić tra, tak, tak zwane trałowe śledztwa, czyli zastraszać zarzutami, co chwilę wzywać, przesłuchiwać, a nawet dowozić na drugi koniec Polski kogoś w samych kąpielówkach przysłowiowych, by go potem bez pieniędzy wypuścić, powiedzieć, no, jest pan wolny. Tak? I nagle, nie wiem, w prokuraturze, w jakimś Zagórzu, czy jeszcze gdzieś ktoś ze Szczecina wychodzi i co on ma ze sobą zrobić. No na szczęście, chyba że mu też zabrali telefon, bo na szczęście teraz gro osób ma też karty płatnicze w telefonie, więc może sobie kupić bilet, a nawet ubranie, o ile mają pieniądze.
Proszę Państwa, ten, i ten dzisiejszy wpis pani prokurator Ewy Wrzosek, tak jak wspomniałem, mm, ściął mnie z nóg, bo pracę domową pani prokurator odrobiła, a tak zupełnie na marginesie, to muszę dzisiaj Państwu się pochwalić, że pani prokurator Szewska, zastępca rzecznika dyscyplinarnego przy prokuratorze generalnym, dzisiaj na platformie X mnie zablokowała, bo przypomniałem, że na dość kuriozalny wniosek tak zwanego detektywa Rutkowskiego, który złożył jakąś tam skargę na prokurator Wrzosek, ta pani wszczęła najpierw postępowanie wyjaśniające, teraz to już chyba jest postępowanie dyscyplinarne i za przypomnienie tego faktu i tego, że w czasach Ziobry pani Szewska stwierdziła, że nie każdy ma gen herosa, dlatego prokuratorzy nie walczą. Dzisiaj właśnie mnie zablokowała. No cóż, jest mi smutno. Ale wracając jakby do meritum. Proszę Państwa, ja może przeczytam, tak, to, co dzisiaj napisała pani prokurator Ewa Wrzosek, bo to jest bardzo istotne. To nie jest żaden wpis polityczny, to jest wpis merytoryczny. Tutaj prokurator, każdy prokurator stoi na straży praworządności naszego kraju i reaguje tam, gdzie powinien, również informując opinię publiczną. Co też ja, no można powiedzieć, tak za pośrednictwem tego medium, cytując panią prokurator, jakby prawie w przededniu, no niekoniecznie, bo jeszcze zostały cztery dni ujawnienia tych rzekomo tego raportu o tych sześciuset sprawach, które tam były, nie wiem, skręcane i tak dalej, które ten raport ma, ma Bodnar przedstawić. Ale posłuchajcie, co napisała pani, pani Ewa, pani prokurator Ewa Wrzosek. Przy okazji zapowiedzianej przez Adama Bodnara publikacji raportu Prokuratury Krajowej dotyczącej łącznie sześciuset motywowanych politycznie prokuratorskich śledztw, warto zwrócić uwagę, że postępowanie te ktoś prowadzi. Konkretni prokuratorzy znani z imienia i nazwiska bez skrupułów i oglądania się na przepisy, decyzja po decyzji spełniali oczekiwania Ziobry, Święczkowskiego czy Barskiego. Ci prokuratorzy nie zniknęli, pisze pani Wrzosek. Czy powinni zostać rozliczeni bezwzględnie? Jedyną drogą do tego są e, bardziej zapowiadane niż rzeczywiście prowadzone postępowania dyscyplinarne i karne. Zatem garść przepisów. I tu, proszę Państwa, bardzo proszę o uwagę, bo to są, można powiedzieć, no, kamienie milowe w tej sytuacji.
Rzecznik dyscyplinarny wszczyna postępowanie wyjaśniające na żądanie prokuratora generalnego, prokuratora krajowego, właściwego prokuratora regionalnego lub okręgowego, a także z własnej inicjatywy po upływie pięciu lat od chwili czynu nie można wszcząć postępowania dyscyplinarnego, a w razie nieuprawnionego wszczęcia podlega ono umorzeniu. Po upływie pięciu lat od chwili czynu nie można wszcząć postępowania przygotowawczego o nadużycie władzy prokuratora, czyli przekroczenia przez niego uprawnień lub niedopełnienia obowiązków na szkodę interesu publicznego lub prywatnego, artykuł dwieście trzydzieści jeden, paragraf pierwszy kodeksu karnego. Dalej pani prokurator Wrzosek pisze, mamy styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku. E, ode mnie mogę tylko dodać, że minął rok rządów pana Bodnara, mija właśnie rok rządów, jego jako prokuratora generalnego, nadzorującego pracę wszystkich prokuratur, wszystkich prokuratorów. I pani Wrzosek pisze tak, mamy styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Minus pięć lat, styczeń dwa tysiące dwudziestego roku. Cokolwiek zdarzyło się przed, a do tej pory nie zostało w tym zakresie wszczęte postępowanie wyjaśniające czy karne przygotowawcze z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf pierwszy kodeksu karnego, to jak pokazanie nam wszystkim gestu Kozakiewicza, konstatuje pani prokurator Ewa Wrzosek. Te przepisy nie są szczególne, nie są tajne, wynikają z, tak, z ustawy Prawo o prokuraturze i z regulaminu pracy prokuratury. I teraz, proszę państwa, tak wygląda to przywracanie praworządności. Kiedy ja przeczytałem wpis pani prokurator, nie przeczę, zadzwoniłem do mojego kolegi prokuratora, mówię, słuchaj, przeczytam ci, co napisała pani prokurator Wrzosek, czy możesz to jakoś skomentować? No i przeczytałem, mówię, słuchaj, daj mi piętnaście dwadzieścia minut, ja muszę się zapoznać z przepisem. Dzwonił do mnie i do mnie mówi, Tomek, to mamy problem, faktycznie tak jest. Wszystko, co się działo przed, yy, dzisiaj mamy czwartego, tak? Przed czwartym stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, a nosiło znamiona przestępstwa stypizowanego w artykule dwieście trzydzieści jeden paragraf pierwszy kodeksu karnego, yy, właśnie się przedawniło. Rok. Rok miał Bodnar. Rok, proszę Państwa. I gdybyśmy się cofnęli o ten rok, a największe, największe łamanie przepisów następuje właśnie po dwa tysiące osiemnastym roku, szczególnie dwa tysiące dziewiętnasty rok.
Wówczas zaczyna się reforma Ziobry. Łamanie kręgosłupów, zastraszenia, nękania, trałowe śledztwa, sześćset spraw. Co z tego? Skoro wielu z nich, które miały miejsce przed pierwszym stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, czy też czwartym stycznia, czy też ósmym stycznia, bądź dziewiątym stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, zważywszy na to, kiedy ten raport ma, ma się pojawić, z tego co wiem, nie wszczęto żadnych postępowań dyscyplinarnych wobec czterech prokuratorów, słownie czterech, z około dwóch tysięcy, tych ziobrowych, którym się zarzuca działania nie do końca zgodne z prawem bądź niezgodne z prawem. I to wszystko ma zostać nie zamiecione pod dywan, tylko wyjdzie uśmiechnięty pan minister Bodnar i powie, że niestety, ale to się przedawniło. No niestety takie mamy prawo, takie są przepisy, były prowadzone audyty, ale to wszystko jednak trwa. No niestety tak to nie dało rady inaczej. Jest mi bardzo przykro. Albo smutno mu będzie. Jak wygląda kwestia sędziów na tę chwilę, nie wiem. To też należałoby sprawdzić. Pytanie do sędziów, jak to regulują przepisy. Czy wobec sędziów też nastąpi przedawnienie? No rozumiem, że tutaj prokurator i sędzia w kontekście, w znaczeniu tak norm zawartych w przepisie artykułu dwieście trzydzieści jeden K K to się chyba mieści, bądź się zawiera. Co dalej? Pan Bodnar chce, miał to zrobić na koniec roku, tak? Zapowiada na ósmego stycznia. Prawdopodobnie będziemy świadkami kolejnego blamażu, ale tym razem mm, sytuacji, która, która będzie wymagała też bardzo ostrej reakcji opinii publicznej. Nie mam bladego pojęcia i nawet nie chcę stawiać takich tez, żeby pan Bodnar miał to robić celowo, czy pan Korneluk, czy działali wspólnie i w porozumieniu, by grać na czas, tak by te część tych najpoważniejszych zarzutów wobec ziobrowych prokuratorów przedawniła się. Właśnie na podstawie tych przepisów, które dzisiaj zacytowała pani prokurator Ewa Wrzosek. Nie wiem też, jak na to zareaguje Donald Tusk, ale sytuacja jest bardzo poważna. Mili Państwo, nawet jeżeli miało być umorzone chociażby jedno takie, czy też nie mogłoby być wszczęte, chociaż jedno postępowanie, nawet dwa, To tu już mamy do czynienia z niedopełnieniem obowiązków, tym razem przez prokuratora generalnego z prokuratorem krajowym. Pytanie, co też prokuratorzy regionalni czy okręgowi, którzy mogli o tym wiedzieć bądź mogli się dowiedzieć. Ponieważ to są profesjonaliści, więc musieli wiedzieć, musieli mieć świadomość, jeżeli zostanie ujawniona ta lista. Ona oczywiście nie jest kompletna i pełna, bo tak jak w jednym z materiałów mówiłem, sześćset spraw to jest, proszę Państwa, czubek góry lodowej. Tak, bo są były sprawy dotyczące przedsiębiorców, zwykłych ludzi, którzy gdzieś tam komuś podpadli, wykorzystywano prokuraturę do tego, aby no, eliminować przeciwników, czy politycznych, czy, czy biznesowych. Tak, to mamy sytuację, kłóci się dwóch przedsiębiorców, jeden jest poukładany z PiS-em, drugi nie. Ten poukładany z PiS-em prosi działacza pisowskiego, ten się kontaktuje tak, z odpowiednim czynnikiem prokuratorskim, cyk, nagle zostaje wszczęte jakieś śledztwo, jakaś policja. Wiecie, jak chce się kij, jak chce się psa uderzyć, to się kij znajdzie. Tak jest takie powiedzenie, szczególnie jeżeli chodzi o przedsiębiorstwa, bo w każdej firmie zawsze się znajdzie coś przy kontroli, co będzie można uznać za złamanie prawa. Tutaj nie bawmy się tak w idealizm, ale większość firm w ten czy inny sposób to prawo omija, bywa, że i łamie, żeby w ogóle się utrzymać na rynku. Więc to już jest okazja do tego, żeby można było komuś dokręcić śrubę. To zresztą też wykorzystywano. No ja znam kilkanaście takich przypadków. Wobec mnie też kiedyś, też kiedyś próbowano właśnie, no nie próbowano, podjęto takie działania. Proszę Państwa, Ewa Wrzosek nic więcej nie komentuje. Ja już zaznaczałem i też na live, nie będę pani prokurator do siebie zapraszać, bo musiałbym zadawać jej pytania, tak, na które by odpowiadała, ale to mogłoby narazić ją na odpowiedzialność dyscyplinarną, bo zaczęto by jej zarzucać, że krytykuje znowu swoich przełożonych, więc tutaj akurat pani prokurator zacytowała po prostu przepisy i podała stan faktyczny w odniesieniu do tego, co zapowiada pan Bodnar, więc trudno tutaj nazwać to działaniem politycznym, po prostu przytoczyła przepisy. Ja za to sobie mogę pozwolić na polityczny komentarz jak najbardziej. Możemy podziękować pani Ewie Wrzosek, że trzyma rękę na pulsie od strony formalno-prawnej, czyta te przepisy, wczytuje się w nie, informuje opinię publiczną, bo to jest bardzo ważne. A czy pan Bodnar z panem Kornelukiem poniosą konsekwencje, to jest Kwestia nie czy, a kiedy. Bo mamy sprawę ewidentną. Przez dwanaście miesięcy prokurator generalny z prokuratorem krajowym nie podjęli żadnych starań skutecznych, by powstrzymać w niektórych sprawach, którym groziło przedawnienie, a o czym wiedzieć mogli i powinni, jako odpowiedzialni za resort sprawiedliwości, nie wykonali tych czynności, przez co narazili wymiar sprawiedliwości, również interes społeczny, tak, na to, że ci, którzy popełniali możliwe przestępstwa, nie poniosą odpowiedzialności. Zostawiam Państwa z tymi myślami. Zacytowałem Wam wpis pani Ewy Wrzosek. Konkretne przepisy, konkretna sytuacja, istotne daty, czyli można powiedzieć, że wszystko do ósmego stycznia, bo to będzie tam ujawnione, ale wszystko to, co ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego rok, bo to, co wcześniej, zapomnijcie. Nie będzie żadnych rozliczeń, bo to się po prostu przedawniło. Pytanie, jak w stosunku do sędziów? Podejrzewam, że podobnie. I to byłoby na tyle, kochani Państwo. Nie wiem, co na to, tak jak mówię, premier Tusk. Myślę, że od jutra zacznę zadawać publiczne pytania na ten temat, bo jest to niebywały skandal. Mimo wszystko życzę Wam dobrego wieczoru. Jutro widzimy się oczywiście o dziesiątej. Do zobaczenia.